Konflikty rodzinne sprawiają, że domy przypominają czasem pola bitewne. Kto pierwszy powinien zaproponować rozejm w imię miłości? Rodzice? Czy dzieci? O ambos. Mogę zobaczyć notę z zapisami? Wszystko jest w porządku, mam nadzieję, ale chcę się upewnić. Proszę, szef Uniu. jak to możliwe? To jest ten facet. Przyjrzyjcie mu się. Zapamiętaj go, Beto. Jasne. Bądźcie ostrożni. Nikt nie może Was zauważyć. Zrozumieliście? Proszę się nie martwić. Sprowadzę go. Coś Wam dam. Biorę wszystko.

Po godzinie zaparkowała Pani samochód w centrum miasta? Coś w tym rodzaju. Zostawię Was samych. To, co mam Panu do powiedzenia, nie jest przyjemne. Uświadomię Pana, nim będzie za późno. Do sedna. Chodzi już żmiję. O, Valerię, zwał jak zwał. Szkoda mojego czasu. Proszę usiąść. Ta kobieta to wilg w owczej skórze. Niestety ma pan klapki na oczach, Kuloci. To za szczęście, że pani mi je Z przyjemnością. Valeria dręczy mi je za pana plecami. Źle mówi o jej matce i chce ją wysłać w przyszłym roku do Europy. To kara, którą ja wymyśliłem. Proszę nie fantazjować. Waleria zrobi wszystko, by pozbyć się mię. Czy wystarczy? Nie mam zamiaru tego słuchać. Spokojnie. Nie wierzy mi pan? Nie. Znam Walerię. Ręczę za nią głową. Ciężko żyć bez głowy. Ostrożnie z tymi deklaracjami. Proszę posłuchać. Teraz pozna pan prawdziwą twarz Walerii. To rasowa mijja. Nic nie rozumiem. Jeśli to ważne, proszę o tłumaczenie. Tylko tego brakowało. Niezły żart. Nawet mnie to nie dziwi. Tylko tracę czas. Zaraz to naprawię. Sam pan posłucha. Pani nie zna granic. Nie umie się zachować i nie ma wstydu. Pepa? Przysięgam. Tylko powtarzam jej słowa. Dosyć. Nie chcę o pani więcej słów. Przebrała się miarka. Przysięgam na moją córkę. Loci. Jest jej nazwisko, sam widzisz. Została dopisana po terminie? Nie dopatrzysz się złamania regulaminu. Luhan jest na liście uczniów. Czek przyszedł z zagranicy. Czemu tak cię to interesuje? To także moja praca. Nie jestem dokładny. Dbam o szczegóły. Dokładnie. Musimy coś zrobić. Z czym? Żeby Madariaga nie odszedł. A właśnie, pora coś sobie wyjaśnić. Twierdziła się, że Madariaga źle o mnie mówi. To pierwsze, co przyszło mi do głowy. Potrzebowałam informacji. Tak się nie robi. Okropnie go traktowałam. Wybacz, to się już nie powtórzy. Teraz zastanówmy się, jak go zatrzymać. Pochwalisz mnie przed Mendiolą? Obiecuję. Czemu tak ci zależy na Madariadze? On ci się podoba. Mówię poważnie. Nie chodzi o niego, tylko o uczniów. Oni go potrzebują. Madariaga jest lepszy od Pasquala. No właśnie. Osieroci tyle dzieci. Trzeba działać. Co robimy? Nie wiem. Doktor Reyes jest bardzo fajny. Doskonale mnie rozumie. Warto było iść. Bardzo mi pomogłoście. Kocham Was. Oddaj pieniądze. Jakie pieniądze? Te, które mi ukradłeś? Oszalałeś? Puszczaj. Oddawaj. A jeśli nie, to co? Uderzysz mnie? Co się dzieje, kochanie? W końcu zrozumiałem, ile przeze mnie wycierpiałaś. Wybacz, nie wiem o czym mówisz. Wszyscy próbują nastawić mnie przeciwko tobie. Jak nie mi, ja to Alma. Tymczasem tylko ty się o mnie martwisz. Kocham cię. Zawsze tak było. Przecież wiesz. Nikt, Nikt nigdy mama, bardziej mi tego nie okazał. Nawet mama. matka mi, Marina, kochała mnie inaczej. W końcu pojąłem, że jesteś kobietą, jakiej potrzebuję. Miło mi to słyszeć. Coś się stało? Odpowiedz mi na pytanie. Słucham. Nigdy nie zadałem go wprost. Wyjdziesz za mnie? Oczywiście.